Witam Was, moi kochani, serdecznie. Wyjmujemy już karty na dwunastego grudnia. Nie wiem, o co z tym chodzi, ale ciągle w głowie mam październik, więc być może dla niektórych z nas coś związanego z październikiem ma znaczenie i może też wpłynąć na, na obecny czas, obecne chwile i właśnie na dwunastego grudnia. Kochani, wyszła nam bardzo pozytywna karta, chciałam powiedzieć od razu, na dwunastego grudnia. Jest to szóstka pucharów. Oczywiście jest to czytanie ogólne, nie będzie ono więc rezonować z każdym z nas i tak samo. Dlatego zapraszam Was na czytania indywidualne, na prywatne kursy tarota, na reiki oraz na jajowanie, czyli oczyszczanie energetyczne za pomocą jajowania. Kochani, chciałabym też Wam powiedzieć, że na moim kanale YouTube'owym znajdziecie w zakładce filmy, znajdziecie już czytania dla poszczególnych znaków zodiaku na nowy rok dwa tysiące dwudziesty szósty. Zapraszam więc Was serdecznie. Są to czytania dla barana, byka, bliźniąt, raka, lwa, panny, strzelca, skorpiona i strzel, pomyliłam coś, wagi, <laughs> przepraszam, skorpiona i strzelca, a kolejne czytania już są w przygotowaniu. Więc zaglądajcie, kochani, na mojego YouTube'a Tarotowe Przesłania dla Ciebie do zakładki filmy. Niestety te filmy są za, za długie, aby dawać je na TikToku, dlatego znajdziecie je tylko właśnie tutaj, a także czytania na każdy dzień tygodnia, na tydzień, na miesiąc i również na miesiąc dla poszczególnych znaków zodiaku, kochani. Te czytania, które są za długie, są tylko właśnie na YouTubie. Chciałabym jeszcze powiedzieć, że oczywiście pełne czytanie znajdziecie w zakładce filmy. Kochani, szósteczka pucharów mówi o tym, że zapowiada się dzień w miarę spokojny, może być taki nostalgiczny. Możemy do-, dostać także wiadomość od kogoś z przeszłości. Możemy mieć miłe spotkanie, nawet niespodziewane, z kimś z naszej przeszłości, nawet z dzieciństwa. Możemy tęsknić za kimś, nawet właśnie sprzed wielu lat. Również sprawy związane z dziećmi mogą mieć duże znaczenie tego dnia i karta ta zaleca, aby właśnie zwrócić uwagę na potrzeby naszych dzieci, także na nasze dziecko wewnętrzne. Po prostu może nasze dzieci potrzebują więcej uwagi, miłości, ciepła, zainteresowania. Kochani, zapowiada się bardzo sympatyczny dzień.